Tak się nie mogę doczekać już. Jak na razie to ja jestem przerażona. Chyba są gotowe. For lifers. Możecie mi życzyć wszystkiego najlepszego. Hej, ja właśnie wyszłam ze szkoły i za niedługo, w sumie w niedzielę, jest dzisiaj wtorek, mam urodziny. Już nie mogę doczekać, robię imprezkę halloweenową, ponieważ kto wie, to wie, urodziłam się w Halloween. Jest taka ładna jesień, jest mega ładnie. Cieszę się jeszcze, że jak wychodzę ze szkoły, to nie jest aż tak ciemno. Dzisiaj chciałabym wam pokazać moje przygotowanie do urodzin. Pierwsze co dzisiaj właśnie idę do ortodonty. Taki lifehack, jeśli jeszcze nie zakładaliście aparatu i chcecie zakładać i myślicie nad gumeczkami, to polecam wam brać czarne, jakby jeśli macie możliwość, naprawdę. Hej, dopiero co wróciłam z kosmetyczki i od ortodonty i tak jak właśnie przed chwilą wam mówiłam, że nigdy nie róbcie sobie jasnych gumeczek, to po pierwsze, ponieważ jak robicie czarne, to macie bielsze zęby optycznie, a jak macie jaśniejsze, to jakby macie trochę żółtsze. I ja stwierdziłam, że chcę wam pokazać, jak to <laughs> wygląda i w ogóle chciałam jakby sobie zobaczyć, jak to wygląda u mnie, bo jakby ja to wiem po prostu od innych.
Chciałam też zrobić te różowe gumeczki, dlatego, bo miałam być różową wróżką i to miało mi pasować.
Widzicie? Jakby one są strasznie różowe. I mam nadzieję, że się trochę wybielą, bo jednak chciałam taki jasny różowy, ale i tak jednak wracam do czarnych, bo jednak czarne for lifers. A jeśli chodzi o paznokcie, zrobiłam sobie French. Tak to się prezentuje, mega mi się podobają. Umówiłam się na ścięcie włosów, więc bye bye moje długie kołtuny. Umówiłam na sobotę, czyli w dzień, kiedy robię imprezkę. I no muszę jeszcze właśnie ogarnąć, muszę kupić jedzenie i tam napoje i udekorować mój pokój oraz w ogóle mój dom. Kupiłam parę dekoracji, ale to pokażę Wam pewnie później. I ja teraz idę odrabiać lekcje, bo tego jest strasznie dużo i do zobaczenia po prostu pewnie w piątek, sobotę, zobaczymy. Hej, jestem właśnie w Auchan i teraz idę kupić różne rzeczy, szukać tortu, idę szukać jakichś fajnych babeczek, świeczek i jakieś ozdoby wszystkie mam. Zrobiłam sobie przerwę na kanapkę, sobie teraz zjem taką ładną. Babeczek na razie żadnych nie znalazłam. Myślę, że tort będzie raczej lodowy, jeśli nam się zmieści w zamrażarce. Teraz idę do Auchan i będę właśnie kupować rzeczy. Takie mniejsze, bo dopiero później jadę do Lidla czy tam do Biedronki i po prostu będę kupowała takie większe rzeczy. Czyli no wiecie, że po prostu więcej. Dalej nie wiem, na co się przebiorę, bo jakby ja mam urodziny w Halloween, więc jakby każdy musi się przebrać. Ja dalej nie wiem, czy za wróżkę, czy za Sabrinę. Nie wiem jeszcze.
Jestem właśnie na dziale z odzieżą i nigdzie nie ma czerwonego golfu, jeśli bym mogła być Sabriną. I właśnie przed chwilą byłam w H&M i była taka śliczna sukienka, ale nie było w ogóle mojego rozmiaru, bo 32 był na mnie za mały, to było mega dziwne, bo ja zazwyczaj, wiecie, tak 34 noszę, a nawet 32 był za mały. I teraz szukam, no kurczę, takiego jakiegoś golfu i nie ma nigdzie, i tak krążę tu i krążę. Mam nadzieję, że coś zdobędę, bo no jednak muszę się za coś przebrać. Dział halloweenowy w Auchan, może za takie coś się przebiorę. Nie, naprawdę nie mam co się ubrać, dosłownie. Muszę szukać, szukać. Nic nie ma. Powiem wam, że szukałam działu urodzinowego przez jakieś 10 minut. Krążyłam w tom i we w tam. Nawet byłam w dziale świątecznym, gdzie były kalendarze adwentowe, ale w końcu dotarłam i jestem tutaj. Teraz wybieram sobie świeczki. Co jeszcze? No i tort muszę kupić na pewno. Hej, jestem z Różą i... <laughs> Co się stało? Róża spróbowała po raz pierwszy raz pańską skórkę, chyba dobrze mówię. I Róża się dławi, Róża... No dobra, cenzura. Ostatnią rzeczą... Nie, nie ostatnią. I kolejną rzeczą na dziś możemy sobie odhaczyć, bo mamy dynię i możemy dzisiaj wycinać. O Jezu, czarny kot! Czarny kot na drodze to oznacza nieszczęście, ale według nas to jest szczęście, prawda?
Aha, tak.
Co roku wycinamy dynię 31 października w moje urodziny, ale tym razem właśnie nie będziemy tego robić, ponieważ wtedy mam halloweenową imprezkę. Tniemy pewnie dzisiaj. Teraz będziemy jechać do Biedronki i będziemy kupować takie rzeczy typu do jedzenia, bo w Auchan jakby ja bym chyba tam spędziła cały dzień, bo tam jakby, żeby wszystko ogarnąć, to jest za dużo jak dla mnie. Jesteśmy w Biedronce i właśnie robimy zakupy z Różą. Tutaj jest jakiś dział halloweenowy, ale nie ma zbytnio nic fajnego. Najbardziej chciałam jakieś żelki takie halloweenowe, ale nie ma żadnych. Znalazłam takie bez cukru. Szukałam je bardzo długo i są w Biedronce. Wezmę parę na spróbowanie. Nasz koszyk. Róża znalazła lody ekipy. Najgorsze jest to, że muszę kupić chipsy, a ja w ogóle się nie znam na chipsach, bo ja w ogóle nie lubię chipsów, więc ja nie wiem, które kupić i to jest <laughs> najgorsze. Ostatnio właśnie jak byliśmy w kinie ze znajomymi i kupiłam jakieś chipsy, myślałam, że są dobre. I jakby myślałam, że to w ogóle są najlepsze i one kosztowały jakieś 10 zł. Jak moi znajomi to zobaczyli, to byli tacy na mnie źli, bo jakby wydałam pieniądze, jakby nasze wspólne, na jakieś okropne chipsy i nikt ich w końcu nie zjadł i były okropne i kosztowały 10 zł. Więc jeśli chodzi o chipsy, to ja w ogóle nie mam zdania.
Hej, dzisiaj jest sobota. Właśnie idę do fryzjera. Tak wyglądają moje włosy przed. Hej, jestem już po i powiem wam, że jakby ja wyglądam, jakbym jakiś hełm, szczerze powiedziawszy. Mam strasznie spuszczone włosy, trochę mi się by nie... No, bo ja mam takie włosy, że jak mi się je wyprostuje na szczotkę, na gorącym powietrzu, to one się puszą i one wyglądają jak siano i wyglądają strasznie słabo. I co tu się wydarzyło? Jakby ja zawsze miałam tak, a to wygląda dziwnie. Jakby, nie powiem, mam tu taki trójkąt. I z tej strony też. I to <laughs> wygląda bardzo dziwnie. Jakby wiem, że moje włosy potrzebowały ścięcia. Jeśli macie jakiś do polecenia salon, znają się na kręconych włosach, bo ja zauważyłam, że te panie po prostu źle mi myły włosy, bo wyciskały mi te włosy. To jest najgorsza rzecz, którą można zrobić w ogóle włosom, bo akurat no siedziałam mocno na tym. No ale nie no, wyglądam, jakbym była w jakimś hełmie, no bez kitu. Ja zaraz je podkręcę i zaraz zrobię tak, żeby wyglądało jakby spoko, ale jak na razie to ja jestem przerażona. Tak. Mi się wydaje, że ona po prostu źle wystylizowała, no ale bez kitu jakby to jest... Nie wiem, nie podoba mi się to. Zaraz je umodeluję, bo to jest jakiś hit. Jeśli ktoś ma kręcone włosy, to bardzo możecie zrobić sobie screena. Bardzo, bardzo polecam, nie są kompletnie sponsorowane. Mama ostatnio mi to pokazała. To jest jakiś... Okej, udekorowałam już pokój, na razie tylko pajęczyną, więc pokażę Wam, jak już wszystko będzie gotowe, będzie tak ładnie wyglądało. Jeśli chodzi o włosy, to zdecydowanie wolę siebie w lokach niż w prostych włosach, ale i tak to dla mnie mega dziwnie wygląda, no bez kitu, jakby... Co to jest? Jakby taki trójkąt, taki... Nie wiem, czy to tak... Inwencja twórcza? Nie wiem, ale teraz zdradzę Wam przepis na takie mega fajne jakby smakołyki właśnie na imprezkę. Tortille. Ja kupiłam dwie albo nawet trzy paczki. I tutaj daję po prostu, wiecie, jakieś almette. Mam almettę z ziołami, jedno takie zwykłe, bo nie wiem, kto co lubi. Wzięłam też ser. Będę robiła też bez sera. Mam też szynkę. Dla osób, które nie jedzą, to jeszcze mam rybę. Robię pewnie jeszcze parę bez. Mam sałatę, więc to po prostu wszystko wkładam do takiej tortilli, zwijam. Wydaje mi się, że to jest jakby taka spoko przekąska. To jest tak się pokroi, zaraz wam pokażę efekt końcowy, jak to będzie wyglądało. Powiem wam, że mega się ekscytuję tymi urodzinami, bo to jest pierwszy raz, kiedy robię takie coś. Mam mało czasu, bo muszę zrobić te tortille. Robię jeszcze dzisiaj babeczki. Maja zaraz przyjedzie. Ona już jest w Warszawie, ona tu do mnie po prostu dojedzie, muszę po nią wyjść tylko.
Hejka, jestem już razem z Wiktorią, właśnie przyjechała prosto z Torunia. Jakby wow. I teraz będziemy robić babeczki. Tutaj właśnie już układamy sobie. Mamy też tortille, więc będziemy zaraz to robić. Maja jest na razie w pokoju, będziemy jeszcze dmuchać balony, więc będzie się działo. Zapraszamy serdecznie. Kolejny update. Babeczki się już pieką i są tutaj, tak. Mamy już baloniki, zaraz będziemy je przyczepiać. Mamy pomysł, żeby je przyczepić tu na tym lustrze. I jest już też Madzia z nami. <laughs> I tam mamy takie frędzelki jakby i tam damy tą szesnastkę. O, dobra, babeczki mnie wzywają. I tam będzie ta szesnastka, będziemy tam robić zdjęcia i takie nie mogę doczekać już. Chyba są gotowe. Tak, więc do zobaczenia za niedługo. Hej, to ja. Wyglądam tak. Jestem Sabriną. Jakby co, Sabrina z coś tam jakaś tam. Tu jest Wika i ma taki mega ładny makijaż. Mamy Happy Halloween i przechodzimy tutaj, jak zgaszamy, to jest taki vibe. Mamy szesnastka. Tutaj mamy dynię, ale jeszcze nie, musimy obczaić, jak ją zapalić. I tu mamy przekąski wszystkie, łącznie z żelkiem. Czekamy, aż wszyscy przyjdą. Zobaczcie, jak wygląda, jaki vibe. Halo? Chodź! Są dziewczyny i przyjechała też Jagoda, zaraz się tutaj ogarnie.
Kupiłam dzisiaj sztuczne rzęsy. Ktoś umie je przyklejać?
Nie. Tu jest jeszcze Maja. Janek jeszcze jest, Janek jest Mario. Tadam! Musimy mu jeszcze dorobić wąsa. Hej, więc jest imprezka! Są tu wszyscy, jest Ala, jest Madzia, jest Kajetan, Janek, jest Maja i nawet jest Basia! Jest Jagoda! Jest Iwo, więc bawimy się bardzo dobrze. Możecie mi życzyć wszystkiego najlepszego. Pa, pa! Buziaki.